Siemano, witamy. W, w odpoczęciu od tego raka airsoftowego <laughs> wybrałem się na, do Poraja na regaty, które są, są co roku. To są regaty o Puchar Prezydenta Miasta Częstochowy. Ty, w, w, tym, w, tym, w tym roku jest Krzysztof Matyjaszczyk, który, z którym, który, <laughs> który był wieloletnim admirałem sekcji żeglarskiej klubu, klubu uczelnianego A Z S Politechniki Częstochowskiej, którym miałem, z, z którym miałem przyjemność regatować się jako, jako sternik, a on jako załogant, także wspólna przeszłość jest. No i, no i jesteśmy tutaj, praktycznie byłem swego czasu co roku, a dzisiaj jestem z moją załogą, silną załogą, tak jest?
Tak.
Jest, jest silna załoga. Zapisaliśmy się na regaty. Podziękowania dla klubu ENIF, bo na ich łódce będziemy pływać w, w, w tej edycji regat. No i dla naszego kolegi Piotera, który jest instruktorem w klubie, w klubie obok. Klub uczelniany Politechniki Częstochowskiej, A Z S-u Politechniki Częstochowskiej przygotował dużo atrakcji. Podobno będzie jakiś koncert szantowy.
Tak.
I, i będziemy, <laughs> będziemy, będziemy szantować i będziemy szaleć, będziemy śpiewać.
Szaleć.
No i przede wszystkim zaraz lecimy po łódeczkę i będziemy, będziemy pływać cały dzień, będziemy pływać, później będziemy szantować, później zjemy kiełbaski i będziemy, będziemy, będziemy się bawić dzisiaj.
Pływać. Pić piwo. <laughs>
Tata na pewno, ale nie dzieci. <laughs> Dobra, dzieci mają soczki, tak? No dobra, to, to idziemy po łódeczki.
Tak. I pączki.
Pogoda zapowiada się, jak się, jaka się zapowiada pogoda?
Brzydka.
Nie, jaka brzydka, pogoda zawsze jest, pogoda zawsze jest pogodna. Pogoda jest zawsze na regaty, zaczyna lekki wiatr wieść jakieś dwa metry na sekundę. Zobaczymy, jak będzie, będziemy zdawać relacje na bieżąco. Trzymajcie się, hej, pa pa! Halo, ekipa jest? Nagrywa się?
Tak.
Tak, wy, co, jakie mieliśmy miejsce? W pierwszym biegu?
Trzecie i piąte.
W pierwszym, w pierwszym biegu piąte miejsce, tak? Bo wiało, bardzo mało wiało i były lekkie łódki. I najcięższa łódka, my mieliśmy pierwszą, najcięższą łódką praktycznie w zawodzie.
A drugie mieliśmy trzecie miejsce.
Trzecie miejsce, że mieli, trzecie miejsce. Wyprzedziliśmy dwie szybkie łódki. Dwie szybkie łódki wyprzedziliśmy, czterysta siedemdziesiąt.
I możemy jechać do portu.
I możemy jechać do portu, tak?
Na imprezę.
Załoga?
Mm, ta, mm, ta, mm, ta, mm, miodzie, mm, ta, mm,
Żółwiki wszyscy. Ta, mm, tam, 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 ta, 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 ra, ta, ta, piątka, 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 piątka.
piątka.
I te, i teraz co idziemy robić? Na plac zabaw!
Bawić się. Na park linowy.
Yeah! I szanty będą! Szanty! Będziemy śpiewać!
I kąpać, i kąpać na plac zabaw wodny. Jeśli będzie.
Jeśli będzie woda.
W regatach zaraz odbędzie się uroczystość rozdania nagród, wręczenia nagród i, i wyłonienia zwycięzców. Natomiast chciałem zwrócić trochę uwagi na Marinę Poraj, jak co tu się zmieniło. Cała ta, cała tutaj, cała tutaj infrastruktura, stare te domki, stare domki, stara, stara tawerna, wszystko zostało, natomiast zmienił się tutaj właściciel, w ogóle przejęła to gmina i zainwestowała troszeczkę w infrastrukturę. Są, są place, jest świeża trawa, porobione są dla dzieciaków, żeby było, można było z dziećmi przyjechać, taki park liniowy oraz tryskawki. Woda jest filtrowana, woda jest <laughs> woda jest, śmigaj.
Zimno ciepła!
Zimno, ciepła jest woda, ale najważniejsze jest filtrowana. Nie jest to woda bezpośrednio z Poraja, z wody porajskiej. Eee, jest to woda z, bezpośrednio z wody porajskiej, tylko jest uzdatniona. Eee, jest pełne zaplecze sanitarne, są sanitariaty, są natryski, można, można na spokojnie się wykąpać. Jest całe, całe w ogóle pole namiotowe, jest w tym, jest do wynajęcia, można sobie przyjechać kamperem. Można sobie przyjechać kamperem, proszę iść stąd. Można przyjechać sobie kamperem, można, e, dla dzieciaków jest e, atrakcje, są wiaty pod grill, e, boiska, są, są też dla klubu, nasz klub Politechniki Częstochowskiej ma, e, ma swoją, ma swoją melaminę, także jest budowany nowy, nowy tutaj kapitanat, także no powiem szczerze, zmienia się, Poraj się zmienia na, myślę, że na dobre i, i no warto tu przyjechać, warto przyjechać, odpocząć z dzieciakami, e, na spokojnie można przyjechać z, z łajbą, z dzieciakami i naprawdę odpocząć, także polecam. E, a dalsza relacja z rozdania nagród. Jest.
Także jeszcze
Z rozdania nagród, wielka pompa, są dyplomy, ca, cała, cała moja ekipa dostała dyplomy. Piąte miejsce zdobyliśmy <laughs> na łódce, która ledwo pływała, także bardzo dobrze.
kategoria jachtów kabinowych.
Jest całe rozdanie nagród, wielka pompa, nagrody.
Uczestnicy, zwycięzcy. Minutka dla fotoreporterów, a później zapraszam wszystkich zwycięzców, którzy jeszcze z nami są.
Zaraz będzie tort, będziemy jedli torta. Wieczór się zbliża, drejki się szykują, a ze mną jest w przerwie kolacyjnej Piotr, Pio, Piotr tak zwany. Piotr Kupa.
Witam serdecznie.
Piotr Kupa.
Spajda pływa.
Piotrze, jesteś <laughs> o, tak zdeklasowany sprzętowo, ale tak cię objechałem o dwa miejsca w jednym meczu.
Piotr wygrywa. Objechałeś, objechałeś.
Piotr jest instruktorem, powiedz, gdzie tu jesteś instruktorem, w jakim klubie?
Instruuję sobie w klubie żeglarskim dla dzieci klubu K S Morka Częstochowa. To Mosir, to Morka. Pracujemy sobie z dziećmi na Lisińcu i zaczynamy przygodę z żeglarstwem od lat najmłodszych.
Od, od kiedy można dzieciaki przyprowadzać do was?
Dzieciaki jak są ogarnięte, to mogą sobie zaczynać już przygodę swoją od siódmego roku życia nawet, ale najbezpieczniej jest tak osiem dziewięć lat to jest taka.
Ale to moja córa spokojnie mogłaby do was uderzyć.
To możecie przyjeżdżać do Częstochowy śmiało.
E, trochę mam daleko, ale myślę, że mieszkańcy Częstochowy i okolic tutaj na pewno, na pewno będą mieli blisko, żeby rozpocząć przygodę. I co, jaki jest, jaki jest program? Co, co byś powiedział o, więcej o tym?
Przede wszystkim przyzwyczajamy dzieciaki do wody. To nie mówimy, że nie mówimy o tym, że szkolimy regatowców, że szkolimy żeglarzy turystycznych. Przede wszystkim dzieciaki muszą się nauczyć obycia z żaglówką, z wodą, muszą się dowiedzieć, jak pracuje ster, bo jak wiadomo, to nie jest kierownica jak w samochodzie. A przede wszystkim muszą się dowiedzieć, że jak wejdą na żaglówkę, to na żaglówce będzie bujało i musi bujać. I na tym polega całe żeglarstwo, bo żeglarze lubią po prostu jak buja.
No, <laughs> uwielbiamy jak buja. No dobra, no to te, my się relaksujemy, czekamy na Drake'i i jakieś tam urywki z koncertu jeszcze puścimy, nie? No, także zapraszamy tutaj do, do Poraja, do, do klubu Morka.
Pewnie, że tak.
E, e, no i myślę, że myślę, że to jest bardzo dobra alternatywa, żeby zacząć uczyć dzieci żeglarstwa, bo to jest super sprawa. Zapraszam.
Trzymajcie się.
Że możemy sobie poświę- poświętować regaty. Słuchajcie, yy, kto zna nasze piosenki, to myślę, że będzie usatysfakcjonowany, ponieważ zagramy je oczywiście, może nie wszystkie, ale będziemy też starali się zagrać parę rzeczy takich, żebyśmy sobie tutaj razem ponucili, tych śpiewnikowych. No więc yy, myślę, że dla, dla każdego coś do, dobrego. O, takie jest hasło tego wieczoru. Dla każdego coś dobrego. Jesteśmy najedzeni, poczę- poczęstowani, czujemy się bardzo ugoszczeni. Bardzo dziękujemy za zaproszenie. Panie prezesie. Halo? Preze- Panie prezesie. Dziękujemy za zaproszenie. Prezes dał znak orła. Okej, okej. Także jest super. Zobaczymy, jak to wszystko nam tutaj będzie brzmiało dzisiaj w lesie. Dla tych, którzy nie wiedzą,
No powiedz.
Zakręcisz, żeby osad.
Tak. Zespół Drake, Częstochowy.
Jak się podoba?
O i o jest z nami główny organizator. Adam, cześć.
Adam, cześć, nazywam się Adam Stemiak, Częstochowa Polska.
Tak jest. Jak, jak impreza się udała według Ciebie?
Ja myślę, że jak zawsze dwudzieste piąte regaty, wydanie Częstochowy. Najlepsze na Poraju impreza <laughs> od dwudziestu pięciu lat.
Potwierdzam, potwierdzam, wielokrotnie brałem udział, także potwierdzam, były super.
Bardzo się cieszę.
No, zapraszamy na następny, następny raz, tak? W sierpniu też.
Jeżeli zdrowie da, to będę tu za rok.
No, dzięki. Cała sekcja żeglarska, proszę bardzo. Wszyscy są. Dzieciaki się bawią. Koncert trwa. Sekcja tańczy i śpiewa i bawi się. No i regaty się zakończyły, już jest wieczór. Dzieciaki pośnięte. Jak było, dzieciaki?
Fajnie.
Superancko. Po, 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 e, poszaleliśmy na regatach, tak?
Tak.
I co? Które miejsce żeśmy zdobyli?
Piąte.
Piąte i trzecie, tak? Mieliśmy dwa biegi. No i ten. No i co? Fajnie poszaleliśmy.
Tak.
Wygraliśmy puchar, wygraliśmy dyplomy, tak?
Puchar nie.
Puchar nie, dyplomy, ale mieli, mamy dyplomy, tak?
Tak.
I co jeszcze? No.
Kiełbachy, taniec, jeszcze park wodny, park linowy,
Były kiełbaski, pyszne kiełbaski. Park wodny. Park linowy, co jeszcze?
łódki.
Łódki były, wszystko było, tak?
Tak.
Koncert był, tak? Drake'ów.
Było, było i się skończyło.
Był koncert, się skończył.
Były gry.
Gry, zabawy, wszystko było, także myślę, że regaty o e, Puchar Prezydenta Miasta Częstochowy jak najbardziej udane. Na pewno na za rok przyjedziemy, tak? I tym razem wygramy, tak?
Tak. Tak.
Tak jest. No to trzymajcie się i do zobaczenia później.
I choć zawsze się morza trochę bał, co dnia małym kutrem wielkie fale brał. Z biegiem lat tak się mocno z morzem zżył, że najlepszym spośród wszystkich szyprów był.